Ostatnio pogoda nie jest najlepsza do zwiedzania, co prawda jest około 13 stopni. Słoneczko się czasami przebija, ale też bardzo często pada deszcz. Taka raczej pogoda barowa. Jak na warunki tutaj panujące, bo wiadomo, że minusa nie ma, ale spodziewaliśmy się, że będzie lepsza pogoda. Dlatego filmu podróżniczego teraz nie robimy. Ale żeby nie marnować czasu, to postanowiliśmy usiąść i podliczyć, z jakimi wydatkami należy się liczyć, gdy chce się budować samochód.
Zatem długo wyczekiwany film. Witamy na kanale Endless Travel i zapraszamy do odcinka.
Nie będziemy dokładnie podawać wszystkich rozpisek, całej dokładnej rozpiski, jak to wyglądało cenowo. Skupimy się na tych najdroższych elementach i będziemy też podsumowywać całość etapów, może nawet nie etapów, tylko jakichś tam wybranych przez nas działów. Całość z dokładną rozpiską postaramy się umieścić na naszym blogu, który jest w trakcie powstawania. No i tam myślę, że będzie najlepsze miejsce na to, żeby to wszystko dobrze posegregować, dobrze wam przedstawić, żebyście wiedzieli, co i jak nas mniej więcej wyniosło.
To zacznijmy od samochodu. To pierwszy wydatek i konieczny <laughs> do budowy. My kupiliśmy Ducato l4h3, rok 2013, pojemność silnika 2.3.
2, 3, 130 koni.
Zapłaciliśmy za niego 31 tysięcy.
Dodatkowo z tych droższych wydatków, które musieliśmy ponieść po zakupie samochodu, to były opony, które kosztowały 3000, nasz super filtr DPF, który kosztował 2800, no i koszt ubezpieczenia 1318. Podsumowując, koszt zakupu samochodu z wszystkimi dodatkami to na ten moment jest 42 022 zł z groszem.
Już te grosze sobie odpuść.
Kolejnym etapem budowy było ocieplenie. My do ocieplenia użyliśmy Armaflexa, Styroduru i Alufoxa. To też były różne grubości, różne rozmiary, ale podsumowując, całość ocieplenia wyniosła 2062 zł.
Sporym wydatkiem były też okna. My zamontowaliśmy sobie 4. Jedno małe w łazience, Maxfana, duże 50 na 70 w sypialni. No i te boczne.
I to tu.
Razem za okna wyszło 3920.
Głównym materiałem, z którego budowaliśmy wszystkie meble, ściany, to była oczywiście sklejka. Sklejkę używaliśmy w rozmiarach 4, 6, 10 mm. Była to zwykła sklejka, my nie mieliśmy u siebie dostępu do żadnych lekkich sklejek, dlatego się zdecydowaliśmy na zwykłą sklejkę. Ale podsumowując, całkowity koszt za wszystkie sklejki w samochodzie to było 4647 zł. My podczas budowy trafiliśmy też na bardzo duże wzrosty cen. Akurat w przypadku sklejki była sytuacja, w której W jednym tygodniu płaciliśmy około 150 zł za sklejkę. Tydzień później ten sam arkusz kosztował 190 zł. Także to też no spora była różnica, sporo to podrożało w międzyczasie. No i tutaj jeszcze do sklejki dodamy koszt deski podłogowej, którą położyliśmy na podłogę. My ją trafiliśmy w promocji, jako tam jakaś resztka gdzieś w Castoramie była i całość podłogi wyniosła nas 205 zł. Kolejny dział w budowie to elektryka.
Konik Łukasza.
Powiem Wam takie najdroższe rzeczy. Life po 4 200 Ah 1735 zł. Dwa panele 370 W 1450 zł. Przetwornica Victrona 50 na 100 kosztowała 1305 zł. AZO przetwornica z 12 V na 230 V kosztowała 1039 zł. Ładowarka DC-DC Renogy, której jeszcze nie założyliśmy, kosztowała 430 zł. I ładowarka do Life po 4, którą trafiliśmy na OLX-ie, kosztowała 330 zł. I to jest właśnie najlepszy sposób, który udowadnia to, jak mylnie większość z nas liczy, przynajmniej ja bardzo źle policzyłem tą elektrykę, bo to, co Wam podałem, wyniosło 6290 zł i ja generalnie jak planowałem mniej więcej jakieś budżety, to na co się mamy przygotować podczas budowy, no to policzyłem tam mniej więcej 6,5 tysiąca elektryka. I zaraz zobaczycie, jak bardzo się pomyliłem, bo tu po dodaniu wszystkich dodatkowych rzeczy, jakieś kable, końcówki, przejściówki, no generalnie mnóstwo różnych rzeczy, które trzeba kupić, żeby tą elektrykę zrobić. Całość elektryki zamknęła się w kwocie 9504 zł. Także się tak troszeczkę o połowę poślizgnęliśmy akurat w tym temacie.
To jak przy budowie domu. Trzeba zawsze doliczyć 50%.
No jakby nie patrzeć, to dom.
No tak.
Po elektryce przyszedł czas na gaz.
Z gazem było podobnie. Łukasz policzył butle.
No ja liczyłem, że butla, reduktor i wszystko.
Butle na szczęście nam się udało jeszcze kupić przed podwyżkami.
Tak, za gazbanka tego z lekkiej stali zapłaciliśmy 669 zł.
Do gazu doliczyliśmy jeszcze piecyk trumy i trumawent. My co prawda dostaliśmy go w prezencie, no ale żeby ten koszt był taki bardziej realny, no to doliczyliśmy tutaj 1000 zł, no bo tak mniej więcej to teraz kosztuje.
To jest taka kwota, że na OLX-ie się po prostu za tyle wyrwie.
Tak.
No i to wiadomo, jakieś rury spalinowe, reduktor, czujnik gazu ziemnego, przewody, złączki, różne gówna, które teoretycznie mają być tanie i wszystko kosztuje po 3 zł. Całość gazu wyniosła nas.
3123.
Następna w kolejce jest hydraulika. Tutaj doliczyliśmy boiler Trumy, ten nasz gazowo-elektryczny, w sumie tak nam podpasował. Doliczyliśmy też cło, które zapłaciliśmy w momencie, gdy go ściągaliśmy. Z tych droższych rzeczy pompa wody, zbiornik na wodę, no i wiadomo, mnóstwo jakichś złączek, węży, wszystko, co jest potrzebne do skompletowania i podłączenia tej hydrauliki. Całość hydrauliki to było 4843 zł. O, to teraz twoje królestwo, kuchnia.
<laughs> Czemu moje królestwo? Przypadło mi. No to kuchni oczywiście nie liczymy mebli, bo to poszło tam w sklejkach wszystko. Z takich największych wydatków, no to blaty. My to zrobiliśmy z płyty klejonej dębowej i to wyszło 700 zł. No lodówka 680 i piekarnik z kuchenką. Nam udało się go kupić w sumie za 750 zł, bo on był uszkodzony. Udało się kupić go na OLX-ie. Normalna cena to jest chyba około czwórki tego piekarnika. No jakieś tam kafelki, <laughs> kosze cargo, prowadnice, zlew, bateria. To wszystko wyniosło 3726.
Po kuchni przyszedł czas na łazienkę. W łazience największe wydatki to kibelek Thetford C223S, on kosztował 900 zł i to jest bardzo dobra cena. My go też gdzieś trafiliśmy na jakimś forum, bo normalna jego cena to jest w okolicach 2200 mniej więcej. No do tego brodzik prysznicowy 654 zł, panele PCV plus listwy wykończeniowe to wyszło 626 zł. To i wiadomo, bateria, drzwi zewnętrzne, jakieś korki, klik-klaki. No generalnie wszystkie te pierdoły po sumowaniu wynoszą 3798 zł za łazienkę. Co by nie mówić, to już jest sporo, bo ta łazienka metra kwadratowego nie ma.
Do salonu nie bardzo mieliśmy co liczyć, więc wrzucamy tu tylko gąbki i materiał. To wyszło nas 611 zł. No i podobnie było z sypialnią, też nie bardzo było co liczyć, <laughs> bo to też sklejka przede wszystkim. Koszt tylko materaca 1850 zł.
No bo te łóżka, jak pamiętacie, czyli to, na czym zbudowaliśmy całą tą sypialnię, to wytargaliśmy po prostu z piwnicy, dlatego no nawet ciężko nam policzyć, jaki to byłby koszt.
Także te grubsze tematy wydawałoby się, że mamy podsumowane, ale było jeszcze mnóstwo małych wydatków. Jakieś kleje montażowe, wkręty, farbę do malowania, czy do malowania tutaj mebli, czy do malowania jakichś elementów samochodu. No, mnóstwo takich małych rzeczy, które ciężko nam było przypisać konkretnie do jakiejś kategorii, bo nie byliśmy w stanie
No tak, ile poszło taśmy w salonie, <laughs> a ile w łazience.
podzielić tak, ile poszło właśnie, ile w kuchni, ile kleju, gdzie tu zużyliśmy, jakie wkręty tu, jakie tu. Koniec końców zebrała się też niemała kwota, bo wszystkie te takie niby pierdoły, rzeczy, na które generalnie nie zwraca się uwagi chodząc do sklepu, bo tu to kosztuje 5 zł, to 7, to 12. No i sumując te 5, 7, 12 wychodzi 4477 zł. I to jest też kwota, którą się w zasadzie pomija przy takiej budowie, a jak widzicie, jest to kwota niemała, jak się to wszystko sumuje.
No tak.
Kolejny etap to dekoracje.
Dekoracje, no właśnie, bo to wrzuciliśmy, zrobiliśmy taki dział, bo no nie każdy musi to chcieć, mieć na przykład, nie wiem, mapę na szafce, czy uchwyt na monitor i monitor, jakieś tam kocyki. <laughs> No my sobie tutaj wrzuciliśmy jeszcze pościel, jakaś kawiarka, no nie wiem, lustro, czajnik, no sporo tego.
No w zasadzie wszystko, co my mamy, a co zakładamy, że nie każdy to musi liczyć do siebie, nie?
Musi mieć, tak, dokładnie, oczywiście.
Bo wiadomo, kocyk można, nie trzeba go kupować, można go wziąć z domu, tak?
To jest takie
Komplet pościeli też można wziąć z domu.
nasze widzimisię. Chociaż Łukasz to jeszcze widzę wrzucił drabinę na przykład. <laughs>
A drabina akurat bardzo przydatna rzecz w samochodzie.
Tak. Nam się jeszcze nie przydała, ale pożyczyliśmy sąsiadom na cmentarzysku.
No ale no, także się przydała się sąsiadom.
No i to wszystko nas wyszło 2651. Także pierdy, a też kosztują.
Kolejny ważny dział, bez którego nie ma możliwości zbudowania samochodu, to narzędzia. Ja tylko zaznaczę, że bardzo dużo narzędzi już miałem,
Polubi zbierać.
bo fajnie mieć narzędzia swoje, jak nie trzeba ich pożyczać i je mieć. Wydawało mi się, że generalnie wszystko będziemy mieli, że nie trzeba będzie nic dokupywać. Kupiliśmy zagłębiarkę z szynami, która kosztowała 320 zł. No wytrzymała tego busa, ale myślę, że drugiego już by nie wytrzymała. No ale jaka cena taki sprzęt? Frezarkę krawędziową, ona też kosztowała 320 zł. Szlifierkę do szlifowania tych wszystkich sklejek to było 220 zł. Zestaw kluczy nasadowych, które ostatnio ze mną przyjechały, to było 210 zł. Jakieś nitownice, Prasy do końcówek, zaciskarki, noże, rękawice montażowe, ostrza do tych noży, no generalnie wszystko to, co będziecie kupowali robiąc samochód. I to łącznie wyszło 3000. Także wydaje mi się, że jeżeli ktoś nie ma narzędzi i chciałby to wszystko skompletować i skompletować to tak, żeby się nie zastanawiać za bardzo, że nie ma czym to robić, czym wykonać danej czynności, tylko mieć po prostu narzędzie do tego, to no z 6000 trzeba lekko liczyć na to, żeby sobie skompletować takie narzędzia, żeby móc spokojnie robić busa.
Ale ja myślę też, że no nikt, kto nic nie ma, nie bierze się za budowę, no bo to wiadomo, że coś trzeba mieć. Od czegoś trzeba zacząć.
No dokładnie.
Już koniec tych działów?
No.
Bo mnie już głowa <laughs> boli, ile to poszło.
Także podsumowując, wszystkie te działy, które Wam przedstawiliśmy, to było 85 196 zł. Do tego dekoracje 2651, no i 3000 zł narzędzia. Także zamknęliśmy się w kwocie 90 851 zł. I to nie jest wszystko, bo są jeszcze jakieś takie pewne rzeczy, które będziemy dokupywali do auta. I na pewno nie mamy podkładek, nie mamy paragonów, ale myślę, że w okolicach 2000 zł musielibyśmy dodać do tego, co wydaliśmy, bo wydaliśmy te pieniądze, ale po prostu no, gdzieś tam paragony zaginęły, nie? To myślę, że z dwójkę to trzeba dodać do tego.
No, plus minus powiedzmy. <clears throat>
A raczej plus, bo na minus to tutaj <laughs> nic nie ma.
Ale jeszcze chyba z takich większych wydatków, co nas czeka, to okno w drzwiach bocznych, no bo to wiedzieliśmy, że chcemy, a jest tylko miejsce na razie zostawione. Już po powrocie będziemy działać dalej.
W międzyczasie jeszcze pomysł się pojawił, żeby może z tyłu okno jakieś wstawić, jak znajdziemy jakieś miejsce.
Tak, przydałoby się, bo brakuje. Bo no nie zawsze jest cieplutko i można otworzyć wszystkie drzwi, a poza tym mamy kocicę, która tylko korzysta z okazji, że drzwi są otwarte i spierdziela.
No i nie możemy zapomnieć też o tej niebywałej przyjemności, jaka nas czeka, związana z naprawą silnika. I z tego, co się orientowaliśmy, w najbardziej czarnym scenariuszu może to kosztować 6000.
No ale to zobaczymy, no bo miejmy nadzieję, że wasze busy będą sprawne. Nic im się nie będzie działo. No jak ktoś myśli, czy to się opłaca, no to się na pewno nie opłaca. Bo licząc nawet noclegi jakieś tam po 200 zł, to trzeba by było być 450 dni w tych hotelach, żeby to się zwróciło.
Także jak ktoś chce na wakacje wyjeżdżać raz do roku, no to budować nie warto. Ale nam się udało, mamy możliwość, żeby być dłużej w podróży, także wcześniej czy później nam się zwróci.
To czekaj, może inaczej. Budować się nie opłaca, ale warto.
Oczywiście nie ma w tym policzonych tych roboczogodzin, które spędziliśmy przy samochodzie. I w pewnym momencie przestaliśmy już liczyć te godziny.
Tak, ty na początku zapisywałaś wszystko.
Zapisywałam każdy dzień, ale to no, ciężko to wyliczyć, bo mimo tego, że liczyło się godziny spędzone w busie, to nie liczyliśmy tego, że siedzimy przy internecie, sprawdzamy ceny, robimy zakupy, jeździmy do sklepów, robimy zakupy. No ogrom czasu. My praktycznie no, każdą wolną chwilę poświęcaliśmy na budowę busa przez 9 miesięcy.
No i nawet jak tej wolnej chwili nie było, to też się poświęcało czas na busa, nie?
No ogólnie nic innego nie robiliśmy, tylko robiliśmy busa, no i chodziliśmy do pracy.
No, ale tak w poradniku kapitana przyczepy gdzieś przeczytaliśmy, że 1000 godzin na budowę busa.
Tak, i na pewno będzie tyle.
To
Mimo tego, że we dwójkę pracowaliśmy przy tym vanie.
ja bym się wcale nie zdziwił, jakby było 2 razy więcej. I to też myślę, że trzeba policzyć do kosztów, bo jak się policzy te powiedzmy nawet 1000 godzin po najniższej krajowej roboczo godziny, no to też wyjdą ze 20 tysięcy ekstra do tego wyjdzie.
No właśnie, bo nikt nie liczy tego czasu poświęconego na tą budowę, a to przecież bardzo jest istotne.
No ale co? Generalnie bus wykończony na tyle, na ile jest. Mamy możliwość już podróżowania, co robimy. Także no naszym zdaniem warto, mimo że się nie opłacało.
Nie no, nam się opłaci. Nam się opłaci, bo mamy możliwość podróży,
My akurat mamy możliwość pracy zdalnej, dlatego możemy sobie pozwolić na to, żeby po prostu pojeździć i wtedy nam się to kalkuluje. Ale to też no nie ma tego, co w ogóle rozkminiać pod względem, czy się opłaca, czy się nie opłaca, nie?
opłacalności, tak.
Po prostu albo kogoś stać i chce mieć coś takiego i się decyduje i robi, albo kupuje, albo nie.
No, fan jest ogromny w każdym razie.
Zatem mniej więcej wiecie, z jakimi wydatkami należy się liczyć, chcąc zbudować busa zbliżonego do naszego. My dziękujemy, że poświęciliście swój czas na oglądanie tego filmu. No i co? Życzymy Wam miłej niedzieli.
I do zobaczenia za tydzień.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.